Widzowie, dzisiaj gram z moim kolegą. Ile tak se zagram? Z piętnaście dwadzieścia minut, nie? No, no to zagramy z pół godziny z kolegą. Mm, nie wiem, weź coś ustaw, na przykład pary. Widzowie, słyszycie? Zagramy pary. No. No to pary. No, możesz dać rankę do pary. Będzie git. No. No możemy, możemy zrobić tak, żeby się kolega pocił i ja też bym się pocił. To bym miał... Boże, ja- jak ja mam brąz sześćdziesiąt osiem procent? Co jest? Że tak mało? Ale ten, niby ten, niby Seti nie, że wbił y, od razu po pierwszej gierce diament ileś tam procent. Tak? O kurde, to nie wiedziałem. Nie, ogólnie, ogólnie to ja, ogólnie to ja dzisiaj założyłem kanał, nie? I no i mam jedną łapkę. No, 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 na Mega City, no. No, no, no. No, ale tak to będziemy grać chyba z pół godziny, nie? Dobra, gramy pod wina i pod kampę może, co? No, tak, z cztery fragi by się przydało, nie? Nie, jakoś ja teraz miałem Janet y, tego tutaj, nie? Janet tego, no to on to jest jakiś bambiczek, bambiczek z pocuszek. Ja wcześniej porobiłem typa z koroną, nie? I dedłem. Potem, no bo jakiś typ spamił. No, no, no. O kurde, dwójna z koroną na rankach. I ile? No, no, no. dziewiętnaście fragów. Słyszycie, widzowie? dziewiętnaście fragów. O kurde, to potężnie. Spoceniec. Bambi. No. Mój kolega mówi, że jest nienapocony, a umie tripla. No, mówię właśnie, że ty umiesz tripla. Ja umiem double edita i... A umiesz jeszcze co? Ja umiem quattro, ja umiem quattro, tylko nie umiem tripla jeszcze. O kurde. Mój rekord quattro to jest piętnaście, a double editów trzydzieści osiem.
No. <gasps> Boże, gdzie ja poleciałem? Ja poleciałem na farmę. Nie. Dobra, dobra, spoko, ja mam obok siebie jakąś tutaj. Mam do ciebie czterysta metrów. No, właśnie poleciałem. No, ale właśnie widziałem, nie, że na farmie jest tak dużo typów, że nie wiem, nie. Bo ja leciałem obok farmy. Tak, już dawno, nie. No bo co, nie? Nie, widzowie, bo ten nie, bo mój kolega jakby... I do, w której jesteś klasie teraz idziesz do której? Aha, trzeciej. A ile masz lat? Aha. Grudniu, to jestem od ciebie o miesiąc starszy. A którego jesteś grudnia? Aha, jedenastego. Mój kolega jest szesnastego, ale z dwa tysiące trzynastego. Masz takiego znajomego Magical Wimbo? Spokojnie, ja mam motora, nie leć. Dobra, lecę. Pyk. No. Poczekaj, pierwsze sobie wypiję, może biga. Chłopie, ja też nie mam pompy w ogóle, nie? Mm, biorę tą walizkę. Lecimy na Mega City, na Mega City, na Mega City. Ja tam byłem, ja tam byłem właśnie. Aha, tutaj, to ja tutaj nie byłem, tutaj... To spoko, ja postawię najwyżej ten, nie? Walizka. No, no, no. Złoto trzy znowu. No, no, do, o kurde, no, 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 no. Słyszycie, widzowie? Kampił do top pięćdziesiąt i co? I co? No, zbierał slut, no. Fragować. O kurde, to dobrze, to dobrze, no, no, no.
No, no, no. No, ale ten w ogóle, gdzie jest tutaj flaga? Bo ja tej flagi nie widzę. O kurde, ale ją oberwałem. Gdzie, gdzie? No, postawiam walizę. Nie. Które? Naprawdę? Poczekaj. Ja... Aha, nie oberwałem. Super. Aha. Dobra, weź mnie ulecz. Bo ja nie, ja spadłem z samej góry, nie? No, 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 no. No, stary, właśnie o to mi chodziło. No. Fakt tylko, ono leczy. I to jeszcze jak szybko! Spazik? Już mnie uleczyło. Chłopie, apteka to leczy w minutę, a to leczy w pięć sekund. Super lód, prawie żadnej pompy. Do karabinu mam, ale bardzo mało, bo już ci mówię ile. Mam sto dwadzieścia cztery ammo. sto cztery, sto czternaście. No to dam ci trochę. Ja, ja biorę mgiełkę, ja biorę meg, meg, mgiełkę. I trzydzieści sześć osób! Co jest tak szybko? Gdzie? Tyle ich tam jest? Boże.
Lecimy na farmę? No. No. No, pełno zielonego, no, no. No, dwa miniski, no. Ja mam sześć minisów i y, med mgiełkę, pompę starą, mam y, automatyczną, mam P M A, mam P M A i karabin szturmowy. Nie no, oglądam je, bo mam live'a, nie? trzydzieści osiem. No. O, typy, ostry fight tu jest. Ostry fight. Bardzo ostry fight. Bardzo ostry fight tu jest. Tak? Dobra. Aha. To ty? Stary, szybko pelki. Perki. No. No. Tak, są. Jest tu u mnie, jest tu u mnie. Mam, ma, nawalamy? O, nawalamy, nawalamy. sześćdziesiąt dziewięć. O. Mam go tu. O nie, wiem, wiem, wiem. Któryś ma charge'a, tak. Któryś ma charge'a. Tak, charge'a. Chodź szybko, Zdzichu. Dobrzy są, nie? Co to jest? Co to jest? Z czego oni nas zabili? Pobieranie wyników. W górę czy w dół? Dobra widzowie, pa i zaraz leci nowy odcinek.